Po raz pierwszy od dziewięciu lat amerykański indeks S and P pięćset zaliczył tak udany tydzień dziękczynienia. Absolutnie każda z pięciu ostatnich sesji kończyła się bowiem wzrostami, wskutek czego amerykański benchmark odrobił znaczną część wcześniejszych strat i zamknął listopad jako już siódmy wzrostowy miesiąc z rzędu. Jeśli chodzi z kolei o perspektywy na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, no tu pojawiły się w ostatnim czasie dość niepokojące dane statystyczne, które sugerują, że kolejne miesiące przynieść mogą przecenę na Wall Street sięgającą nawet osiemnastu procent. O tym wszystkim powiemy sobie już za moment, tak samo jak powiemy sobie o jednej, wydawać by się mogło, genialnej decyzji, którą podjęła sztuczna inteligencja. Przed miesiącem mówiłem Wam o jednym portfelu mającym pobić polski WIG dwadzieścia. Podczas ubiegłomiesięcznego rebalancingu A I usunęło z tego portfela spółkę, której akcje na przestrzeni ostatnich tygodni runęły o blisko czternaście procent. To wszystko już za moment w najnowszym odcinku Zoomu na rynki.